O, witam. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, jak można sobie zrobić koguty do lawety i wcale nie wydawać na nie 1000 zł. Jak widać, nie wyglądają źle. Koguty mają 3 programy mrugania. O. A co potrzebne jest do takiego koguta, żeby sobie zrobić? Najprostsza rzecz, wizyta w Castoramie. Kupujemy sobie oprawę jarzeniową podwójną na dwie jarzenióweczki, tą długą taką. Tak. Kupujemy sobie dwa spraje. Ja sobie kupiłem taką emalię uniwersalną koloru żółty, świetlisty. No i biała, żeby pomalować ten środek. Oraz takie oto stroboskopy. To jest zestaw dwóch lamp po trzy, raczej dwa komplety po trzy lampki i w każdej lampce są trzy diody. Jak widać, świeci to tak. Mamy z przodu, z boku i z tyłu, więc naokoło jest to oświetlone, tak? Otworzę może. O. Tak to zrobiłem. Rozdzieliłem te zestawy i są oto tak właśnie zamontowane, tak? Ja kupiłem białe, bo akurat żółtych nie było, ale za to kupiłem w promocyjnej cenie. Dałem całe 64 zł. Oprawa taka kosztuje w Castoramie jakieś 40. No to mamy jakieś 105 zł. Dwa spraje 25 zł, co daje nam razem 130 zł, a nie tak jak na Allegro sprzedają komplety kogutów za 1000. I naprawdę fajna rzecz i dużo tańsza niż byśmy kupili to gotowe, tak? Wystarczy trochę pracy wieczorem i można sobie coś takiego zrobić.
U mnie na razie jest poskładane, tylko żeby wam pokazać, jak to mniej więcej działa. U mnie jeszcze będą dodatkowo założone tutaj dodatkowe halogeny dalekosiężne, żeby sobie oświetlić miejsce pracy podczas załadunku samochodu gdzieś tam w nocy na bocznej ulicy, gdzie nie ma świateł, tak?